Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z przepięknej gry, jaką to jest Rainbow Six Siege. I tak jak ostatnio mówiłem w poprzednim filmie, który możecie sobie zobaczyć tam, ta, o, ta, ta, tam, w prawym górnym rogu ekranu. Mm, co ja chciałem powiedzieć? W poprzednim filmie mówiłem o tym, że generalnie to dość dużo jest Siege'a ostatnio na kanale, ale to głównie dlatego, że najwięcej gram w Siege'a. Jakby na przykład wyszła jakaś gierka, jakby wyszedł Fortnite dwa zero, bo w Forta mimo wszystko trochę grałem, to bym na przykład więcej Forta wyrzucał, a że nie wychodzi nic takiego, to gramy w Siege'a. Mam nadzieję, że podoba wam się to, iż gramy w Siege'a. Tu powinny być muty, ale tu nie ma mutów. Dobra, tu mogę zniszczyć electricity, to już będzie coś. Pierdzielnęło. O, o. Słuchajcie, mam nową, znaczy mam nową myszkę, mam starą myszkę, bo zniszczyła mi się myszka, znaczy zniszczyła mi się. Przestał mi trzymać lewy przycisk, więc na przykład jakbym, nie wiem, trzymał strzelanie, to powiedzmy strzelałbym dwa pociski, po czym przestawał, po czym strzelał najpewniej dwa pociski i tak dalej, więc gram sobie na myszce zastępczej, na myszce, którą mam zazwyczaj przy laptopie. Okej. Muszę ją trochę wybadać, więc jak będę lamił, to moją wymówką jest to, że mam, że mam, mhm, to mi teraz wybuchnie w twarz. Moją wymówką jest to, że mam myszkę, na której zazwyczaj nie gram. No i mamy dwa na dwa, właśnie, właśnie, moi drodzy państwo. Tu nikogo nie ma. Gdzie jest last? Halo? Dobra, tu jest clear na pewno. Nie jest. O, nie podoba mi się to. Bardzo mi się nie podoba to. To jest zwykła myszka bezprzewodowa, więc trochę się jej nie dziwię. Nie zrozumcie mnie źle, nie chodziło mi o to, że bezprzewodowe myszki są słabe, bo nie są, aczkolwiek jak są dobre, to kosztują dużo pieniędzy też swoją drogą. Ale to jest okej, bo jeżeli mamy dobry produkt, który w dodatku nie ma kabla, no to może być drogi jak najbardziej. No cóż, prawo popytu i podaży najpewniej. Mm, ale co chciałem powiedzieć, to to, że to jest jakaś... To, co <laughs> chciałem powiedzieć, to, że to jest jakaś zwykła myszka za dwadzieścia złotych, czy inne trzydzieści, która była, e, którą kupiłem, żeby mieć do laptopa, więc... Przestrzeli mnie z boku? Nie przestrzeliła mnie z boku. To jest jakaś zwykła myszka za dwadzieścia trzydzieści złotych, którą kupiłem, żeby mieć do laptopa, także... Fuck! Także nie jest ona wybitna. I właśnie dlatego dzisiaj będę źle grał. Jeżeli będę dzisiaj źle grał, to wszystko wina myszki. Nie moja. Ale ma fajną aszkę! Znaczy to jest aszka chyba na tym, na tej, na tym, na tej tarczy, na tym shieldzie. Ale cute. A jeszcze ja tu swoim wstawiłem osę, tak, w drzwi, więc nie mogłem sobie przejść normalnie. Fajnie, fajnie, super. I Fuse też teraz biega z tarczą tak jak Blitz. Któregoś razu widziałem, nie wiem, czy to ktoś chyba w meczu pisał, że Fuse teraz to jest, te, te, teoretycznie, że Fuse teraz to jest dosłownie Blitz.
Tylko bez, yy, no, bez tarczy, która ma flesza. I coś w tym jest, kurczę. Dawaj, bana. Na dole, na dole.
Last operator standing. We have been eliminated.
Przejdźmy do następnej rundy. Zajebiście, okazało się, że przeciwnicy nie mają żadnego electricity, więc możemy sobie tu na chillku otworzyć wszystko. No i bawić się dalej. Dobra, ładny claymore, podoba mi się. A tego drona mi nie zniszczyli! Ja pierdzielę! No tego to się nie spodziewałem. Dobra, postawimy cię tu. <laughs> Dobra. Nie powinienem tak pikować. Fuck! O nie, czwórka na myszy. Nie mam tutaj czwórki na myszy! W sensie nie mam przycisku programowalnego cztery, bo mam tylko dwa. Nie, no co ty gadasz? Ja muszę sobie przewindować. <laughs> Szczerze, był to jeden z zabawniejszych faili na odcinku, jakie się zdarzyły. Bo legitnie po prostu to jest myszka, która ma... Nie, nie wiem, czy ja wam to tak pokażę, ale ma, o, tutaj ma dwa programowalne przyciski, nie? A na poprzedniej myszce mam ich, miałem ich trzy. Albo więcej. Więc pod czwórką miałem plantowanie, a tutaj nie mam przycisku programowalnego cztery, więc nie mogłem zwyczajnie splantować. Dobra, dwie do K E B poszły. Zajebiście. Widzę, że tu nikogo nie ma. Widzę, że tu nikogo nie ma, oni się tam biją. Lipa jest tego rodzaju, że ja mam shotguna. No, to jest gruba lipa akurat. Jeden mniej. Oby nie mieli defa. Kurde, nie przebiegłem. Kolega nam tu złapał hacza, ja osobiście planuję sobie tu stać i czekać na nich. I w momencie, kiedy oni będą rozwijać ściany za mną, to wtedy dopiero rzucić go. Tylko, kurde, z drugiej strony nie wiem, czy ja zdążę to zrobić. Muszę ich tu nasłuchiwać. Tylko ciężko, jak ktoś napieprza shotgunem. Dobra, postawię to jednak. No muszę... Oj, to kolejny mankament tej myszki. Muszę, jak trzymam... Jak trzymam koniec przycisku, w sensie tak, no nie, to prawy gorzej łapie niż jak trzymam tak. Chora sprawa, muszę sobie <laughs> kupić myszkę nową. No ale że dzisiaj chciałem to nagrać, a dzisiaj mi stara myszka padła, znaczy stara nowa myszka, no to cóż, mogę począć. Okej, oni nie wchodzą najpewniej tutaj. Oni najpewniej wchodzą gdzieś góra i... Gówno, nie zdążę. Tego się bałem. Fuck! No już wiedzą, że tu jestem. Zaraz zostanę na łeb.
Poczekam może, aż tu zeskoczą po prostu. Kra! Nieważne, nieważne, tego nie było, zapomnijcie o tym, proszę.
Op four has located a bomb.
Teraz, teraz dopiero wchodzą. Jak już mnie wyjęli. No, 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 dobrze, dobrze, dawaj Azami, dawaj! Trochę, kurde, nie tego typu broni na taki dystans. I jeszcze tego flesza dostała, najgorzej. Widziała! Frostka! Dobrze, dobrze, bić ich tam, bić indowierców.
fifteen seconds left.
To tylko żart, to tylko żart, to tylko żart.
Time expires in ten seconds.
Ej, dobra, oni to zrobią. Chyba że tam ci jakoś magicznie splantują defa, ale jest tu szansa, że nie.
Five seconds remaining.
No, let's go, let's go, let's go! Zrobimy tutaj podwójną ochronę, czyli tam jednego kasla i tu drugiego kasla. I zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Tutaj robię fajny przestrzał. Podoba. Nie wziąłem sobie ruka, biegniemy po ruka. Okej, ciekawa frostka, nie wiem, jakby może koleżanka się spodziewa, że przeciwnicy wyjdą z windy? Nie wiem, jest taka szansa, jest taka <laughs> szansa. To by było akurat ciekawe, jakby dodali windę do R sześć, w sensie działającą windę do R sześć. Dobra, ja idę zmienić pozycję, ja sobie będę tutaj pilnował na spokojnie. Jak tu ktoś będzie pikował, to się będę orientował. Nie, nie mogę tak grać, to jest, to jest padaka, to jest ostatni odcinek, jaki nagrywam dzisiaj, bo nie mogę tak grać z tą myszką. Blackbird i Mountain? Poważnie? Oni takie kombo mądre zrobili? No nie. Jak coś to wina myszki, to nie mój aim, to myszka, wszystko, pamiętajcie. Ale dobrze, dobrze grają.
Op four located a bomb. Protect it.
Podoba mi się. Nie podoba mi się, że przeciwko mnie, tak? Ale podoba mi się taktyka. Okej. Gruzy. Z windy chyba. Nie no, wiem, ze ściany. Dobra, git. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. One more, one more, one more. No dawaj, Ruki. Znaczy dog, przepraszam, to nie jest Rook. Rook nie żyje. Aj!
One friendly remaining. One op four remaining.
Dobrze, dobrze, zwycięstwo, zwycięstwo.
Op four eliminated. Successful.
Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do następnych filmów i do poprzednich filmów też. Zostawcie jakiegoś lajka, zostawcie suba, zostawcie jakiś generalnie ślad po sobie i trzymajcie się do następnego. Cześć!